Ethereum prowadzi wzrosty, a Aave ma potencjał na potężny skok. Smarter Web zwiększa swoje zasoby Bitcoin. Trump Media rozwija sztuczną inteligencję na platformie Truth Social. M S T R osiąga rekordową kapitalizację rynkową w świecie wzrostów Bitcoina. Bitcoin Swift B T C trzy – rewolucja w kryptowalutach z prawdziwą infrastrukturą. Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Ethereum prowadzi wzrosty, a Aave ma potencjał na potężny skok. Rynek kryptowalut wszedł w fazę byka, a Ethereum E T H zdominowało przestrzeń, osiągając imponujący wzrost o dwadzieścia jeden procent w skali tygodnia, przekraczając granicę trzech tysięcy trzystu trzydziestu dolarów. Ten entuzjazm pociąga za sobą inne altcoiny, a Aave, Aave zaczyna wykazywać oznaki dołączenia do tej fali wzrostów. Token DeFi wzrósł o siedem procent w ostatnich dniach, ale to, co przyciąga jeszcze więcej uwagi, to pojawiający się na wykresie układ techniczny, sugerujący możliwy dalszy wzrost. A Aave wydaje się być na wczesnym etapie formowania klasycznego wzorca fali korekcyjnej A B C Zigzag, a jeśli ten scenariusz się spełni, token może szykować się na silny ruch w górę. Ruch od stu czternastu dolarów do trzystu siedemnastu dolarów stanowił falę A, ukazującą silny impuls wzrostowy. Po nim nastąpił zdrowy cofnięcie do dwustu trzynastu dolarów, które zakończyło falę B. Teraz Aave znów wspina się w górę, co sugeruje, że rozpoczyna się fala C, ostatnia część wzorca, zazwyczaj charakteryzująca się impulsywnym wzrostem. Jeśli struktura będzie się rozwijać zgodnie z przewidywaniami, Aave może zmierzać ku przedziałowi cenowemu pomiędzy czterystoma szesnastoma a pięciuset czterdziestoma dwoma dolarami. Te poziomy odpowiadają rozszerzeniom Fibonacciego dla fali A, które służą do przewidywania końca fali C.
Z obecnej ceny, wynoszącej około trzystu dwudziestu dwóch dolarów, możliwy wzrost może wynieść od dwudziestu dziewięciu do sześćdziesięciu ośmiu procent, pod warunkiem, że nastroje rynkowe pozostaną pozytywne. Co dalej? Aby prognoza byka utrzymała się, Aave musi utrzymać się powyżej poziomu trzystu dwudziestu trzech dolarów, co jest zbliżone do szczytu fali A. Utrzymanie tego poziomu prawdopodobnie potwierdzi strukturę i otworzy drogę do dalszych wzrostów. Jeśli jednak cena spadnie poniżej trzystu dolarów, może to chwilowo opóźnić rajd lub prowadzić do konsolidacji. Z rosnącym momentum i dopasowującymi się wzorcami technicznymi, Aave może szykować się do silnego rajdu, ale jak zawsze inwestorzy powinni zachować ostrożność i czekać na potwierdzenia. Smarter Web zwiększa swoje zasoby Bitcoin. Brytyjska firma Smarter Web kontynuuje swoją strategię akumulacji bitcoinów, dokupując kolejną porcję kryptowaluty za kilka milionów dolarów. W środę, szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, firma ogłosiła, że powiększyła swoje zasoby o trzysta dwadzieścia pięć bitcoinów, które nabyła za kwotę dwadzieścia siedem milionów sto pięćdziesiąt tysięcy funtów, około trzydzieści sześć milionów czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Średnia cena zakupu wyniosła osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset dwadzieścia pięć funtów, około sto dwanaście tysięcy dolarów za bitcoin. Zakup ten nastąpił mniej niż tydzień po tym, jak firma dokupiła dwieście siedemdziesiąt pięć bitcoinów po średniej cenie wynoszącej sto osiem tysięcy sto osiemdziesiąt dwa dolary, kontynuując strategię wzrostu rezerw. Po tej transakcji Smarter Web posiada już w swoim portfelu tysiąc sześćset bitcoinów, co plasuje firmę wśród dwudziestu pięciu największych instytucjonalnych posiadaczy kryptowaluty na świecie. Smarter Web rozpoczęła swoją strategię akumulacji bitcoinów niedawno, przy średniej cenie zakupu wynoszącej około siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści cztery funty, około sto sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Z bitcoinem, który obecnie handluje się po cenie wynoszącej ponad sto osiemnaście tysięcy dolarów, wartość posiadanych przez firmę aktywów wzrosła o około jedenaście procent. Firma rozpoczęła swoją przygodę z kryptowalutami w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy zaczęła akceptować płatności w bitcoinie. Jej rosnące rezerwy są odzwierciedleniem szerszego trendu, w którym tradycyjne instytucje traktują bitcoin jako wiarygodny, długoterminowy aktyw. Podobne podejście przyjęła francuska firma Blockchain Group, która obecnie jest pierwszą europejską firmą zajmującą się wyłącznie gromadzeniem bitcoinów. Firmy w Stanach Zjednoczonych i Japonii również zwiększają swoje rezerwy, co prowadzi do wzrostu instytucjonalnego zainteresowania kryptowalutą. Zgodnie z danymi, około sto dwadzieścia pięć instytucji posiada bitcoin w swoich rezerwach, a liczba ta szczególnie wzrosła w drugim kwartale roku, notując wzrost o ponad sześćdziesiąt procent w porównaniu do pierwszego kwartału. Bitcoin kontynuuje swoje wzrosty, niedawno przekraczając granicę stu dwudziestu trzech tysięcy dolarów. Obecnie jego cena wynosi około sto dziewiętnaście tysięcy trzysta dolarów, co oznacza wzrost o prawie trzy procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin.
Trump Media rozwija sztuczną inteligencję na platformie Truth Social. Trump Media and Technology Group kontynuuje rozwój platformy Truth Social, ogłaszając plany integracji sztucznej inteligencji. Firma złożyła dwa wnioski o zarejestrowanie znaków towarowych dla Truth Social A I i Truth Social A I Search, co sygnalizuje zamiar wdrożenia funkcji opartych na A I. Devin Nunes, C E O Trump Media, wyjaśnił, że inicjatywa związana z A I ma na celu pozycjonowanie Truth Social jako źródła wiarygodnych informacji, newsów poza głównym nurtem i rozrywki. Firma nie ujawniła szczegółowych informacji o produktach ani planowanej dacie wdrożenia. Wnioski te stanowią kolejny krok Trump Media w rozszerzaniu swojej oferty cyfrowej poza media społecznościowe. Choć inne platformy już wykorzystują A I do tłumaczeń, rekomendacji treści czy obsługi klienta, nie jest jeszcze jasne, w jaki sposób system A I Truth Social będzie działał ani jak będzie generować przychody. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Truth Social miał sześć przecinek trzy miliona użytkowników. Choć liczba użytkowników zmieniała się w ciągu minionego roku, pozostaje stosunkowo mała w porównaniu do konkurencji, takich jak Facebook, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miał trzy i jedna dziesiąta miliarda aktywnych użytkowników miesięcznie. Pomimo tego akcje Trump Media wzrosły o pięć i pół procent w środę, przewyższając szeroki indeks Nasdaq. Chociaż w tym roku kurs akcji spadł znacząco, firma odnotowała krótką poprawę po ogłoszeniu nowych planów. Jednak mimo tego wzrostu firma wciąż zmaga się z trudnościami finansowymi. Trump Media zanotowała stratę netto w wysokości trzydziestu jeden i siedmiu dziesiątych miliona dolarów w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przy przychodach kwartalnych wynoszących osiem i osiem dziesiątych miliona dolarów. Większość dochodów pochodziła z reklamy, a firma nie zdywersyfikowała jeszcze swoich źródeł przychodów. Inicjatywa związana z A I to jedno z kilku działań podjętych przez firmę w ostatnich miesiącach, mających na celu zwiększenie wartości dla akcjonariuszy. Trump Media niedawno pozyskała dwa przecinek trzy miliarda dolarów dzięki sprzedaży akcji i obligacjom zamiennym, które mają wesprzeć ekspansję firmy, w tym plan stworzenia rezerwy finansowej w bitcoinie. Firma złożyła również wnioski do Komisji Papierów Wartościowych i Giełd S E C o uruchomienie funduszy E T F opartych na kryptowalutach, w tym Bitcoin E T F, dualny Bitcoin Ethereum E T F oraz osobny E T F na kryptowaluty P O M Blue Chip, obejmujący takie altcoiny jak Solana, Cronos i X R P. Pomimo tych działań, Trump Media ostrzega inwestorów przed trudną sytuacją finansową i spodziewanymi stratami podczas rozwoju swojej oferty streamingowej i infrastrukturalnej.
M S T R osiąga rekordową kapitalizację rynkową w świecie wzrostów Bitcoina. Strategia Michaela Saylora M S T R zakończyła środową sesję giełdową na najwyższym poziomie kapitalizacji rynkowej w swojej historii, co miało miejsce w kontekście rekordowych cen Bitcoina. M S T R właśnie zakończył dzień z rekordową kapitalizacją rynkową, napisał Saylor na X w środę. Cena akcji M S T R wzrosła o dwadzieścia jeden przecinek pięćdziesiąt dwa procent w ciągu ostatniego miesiąca, zamykając środową sesję na poziomie czterysta pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięćdziesiąt dolarów, według danych Google Finance. W tym samym czasie Bitcoin, B T C, zanotował wzrost o dziesięć procent, osiągając nowe rekordowe ceny na poziomie sto dwadzieścia dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery dolarów w poniedziałek, by później cofnąć się do sto osiemnaście tysięcy czterysta trzynaście dolarów w momencie publikacji, jak podaje Nansen. Handlowiec opcji Sean Trades zauważył w swoim wpisie, że M S T R przygotowuje się na kolejny etap wzrostów do nowych rekordów. Pomimo osiągnięcia nowego rekordu kapitalizacji rynkowej, M S T R wciąż jest o dziewiętnaście procent poniżej swojego historycznego szczytu, wynoszącego pięćset czterdzieści trzy dolary, który osiągnął dwudziestego listopada. Firma nadal emituje akcje, aby pozyskać środki na swoją strategię akumulacji bitcoinów. M S T R świętuje jedenasty dzień kwalifikacji do S and P pięćset. Podczas gdy firma kontynuuje zakupy bitcoinów, Jeff Walton, wiceprezes strategii Bitcoin w Strive Funds, napisał w swoim wpisie na X, że to już jedenasty dzień kwalifikacji strategii M S T R do indeksu S i P pięćset. W maju, podczas premiery dokumentu Michael Saylor's czterdzieści miliardów Bitcoin Bet w Financial Times, Walton przewidywał, że strategia ta stanie się największą notowaną spółką na rynku publicznym dzięki finansowej sile, którą zapewni jej Bitcoin. Firma ogłosiła w poniedziałek w pliku złożonym do Komisji Papierów Wartościowych i Giełd S E C, że w zeszłym tygodniu zakupiła cztery tysiące dwieście dwadzieścia pięć bitcoinów za czterysta siedemdziesiąt dwa i pół miliona dolarów. M S T R opublikuje swój najnowszy raport kwartalny piątego sierpnia. Firma odnotowała straty netto przez ostatnie trzy kwartały. Bitcoin Swift B T C trzy – rewolucja w kryptowalutach z prawdziwą infrastrukturą. Bitcoin nie tylko rośnie w wartości, ale również w swojej konstrukcji. Podczas gdy meme coiny, takie jak Shiba Inu, zdobyły popularność dzięki wirusowym akcjom w mediach, Bitcoin Swift, B T C trzy, wyróżnia się tym, co meme coiny nigdy nie mogły zaoferować – prawdziwą infrastrukturą. B T C trzy dostarcza programowalną kopalnię, inteligentną automatyzację A I oraz weryfikowalną prywatność w jednym ekosystemie, a to wszystko dzieje się na żywo. Bitcoin Swift zyskuje uwagę nie przez memy, ale dzięki realnym rozwiązaniom.
Jego hybrydowy konsensus łączy Proof of Yield Mining z Proof of Stake Validation, tworząc blockchain, który dostosowuje się w czasie rzeczywistym dzięki smart kontraktom i zarządzaniu. Nagrody za kopanie dostosowują się do uczestnictwa, aktywności oraz zużycia energii, a smart kontrakty automatyzują wypłaty, zarządzanie i zgodność. Infrastruktura samoprzystosowująca się do zachowań ekosystemu jest audytowana przez Spywolf i Solid Proof z pełną weryfikacją K Y C, zapewniając bezpieczeństwo i przejrzystość. Bitcoin Swift nie polega na statycznych skryptach do obsługi logiki blockchaina. Używa smart kontraktów kompatybilnych z W A S M, zawierających wbudowane agenty A I, które uczą się z zachowań sieci i automatycznie aktualizują wydajność kontraktów. Propozycje zarządzania składane przez użytkowników są wstępnie sprawdzane przez agentów A I, którzy modelują potencjalne wyniki i przydzielają punkty ryzyka. Głosowanie odbywa się na podstawie systemu kwadratowego, ważonego przez zdecentralizowaną tożsamość, co zapewnia, że realni użytkownicy, a nie boty, kształtują przyszłość sieci. Bitcoin Swift unika kompromisu między prywatnością a audytowalnością. Dzięki dowodom zerowej wiedzy, Z K S N A R X oraz zdecentralizowanej tożsamości, D I D, użytkownicy mogą weryfikować takie dane jak wiek czy narodowość, nie ujawniając swoich osobistych informacji. Z K S N A R X umożliwiają przeprowadzanie transakcji w sposób prywatny, zachowując audytowalny zapis kryptograficzny. Przedsprzedaż Bitcoin Swift rozpoczęła się szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W odróżnieniu od innych tokenów, B T C trzy dostarcza natychmiastową funkcjonalność. Uczestnicy przedsprzedaży otrzymują automatyczne nagrody Proof of Yield, które są aktywowane na końcu każdego etapu. Ta przedsprzedaż trwa tylko sześćdziesiąt cztery dni, co przyciąga znaczną liczbę inwestorów. Każda transakcja uruchamia logikę, która ocenia kwalifikowalność, oblicza nagrody i przechowuje je w weryfikowalnym systemie, co zapewnia przejrzystość i bezpieczeństwo. Mapa drogowa B T C trzy skupia się na dostarczaniu rzeczywistej funkcjonalności. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma ruszyć silnik kontraktów A I oraz moduły uczenia on-chain, a w drugim kwartale pojawią się funkcje DeFi, takie jak zklogin i prywatne skarbce. W trzecim kwartale dostępne będą narzędzia do głosowania w DAO, a w czwartym kwartale dojdzie do migracji na suwerenny łańcuch B T C trzy z stablecoinem B T C trzy U oraz mostem do Solany. Bitcoin Swift to żywa, funkcjonalna platforma stworzona z myślą o długoterminowym udziale i automatyzacji finansowej. Z programowalną kopalnią, A I w zarządzaniu, weryfikowalną prywatnością i jedną z najszybszych przedsprzedaży w historii, B T C trzy udowadnia, że prawdziwa użyteczność wciąż wygrywa w kryptowalutach.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.